Bułkę przez Bibułkę założyliśmy 8 lat temu. Zaczęliśmy od jednego lokalu na Mokotowie. Później tak się złożyło, że co roku otwieraliśmy kolejne lokalizacje. Zatrudniamy około 60 osób. Tak naprawdę po kryzysie udało nam się zachować wszystkie stanowiska pracy. Kiedy ogłoszono stan epidemii 14 marca, musieliśmy zamknąć wszystkie nasze lokale. Kryzys dotknął nas dość mocno. Szukaliśmy jakichś możliwości pomocy i dofinansowania w kryzysie. Znaleźliśmy pożyczkę płynnościową z POIR. Fundusze pozyskane z tej pożyczki przeznaczyliśmy w głównej mierze na pensje naszych pracowników, na spłatę czynszów, spłatę zadłużeń wobec naszych kontrahentów. Dzięki pożyczce płynnościowej udało nam się zachować wszystkie miejsca pracy. Wszystkie osoby, z którymi pracowaliśmy przed kryzysem, pracują z nami nadal, także jesteśmy z tego bardzo dumni i bardzo się cieszymy, że tak to wszystko się potoczyło. Bułkę przez Bibułkę to nie tylko moja praca, to całe moje życie. Nie chodzi tylko o odwiedzanie kawiarni, ale szukanie później przepisów w internecie, inspiracji, podróże kulinarne. Bardzo się cieszę, że przetrwaliśmy ten kryzys, że możemy pracować dalej. Udało nam się uruchomić własną cukiernię, własną piekarnię. Także rozwijamy się i idziemy dalej do przodu.
Przedsiębiorca otrzymuje pomoc publiczną w dwóch formach. Pierwszą pomocą publiczną jest preferencyjna pożyczka, czyli preferencyjne oprocentowanie tej pożyczki. Ono jest poniżej stawek rynkowych. Drugą formą pomocy jest dotacja na spłatę odsetek. Przedsiębiorca spłaca tylko i wyłącznie kapitał. Z pożyczką nie wiążą się żadne koszty. Katalog wydatków, które mogą być sfinansowane z pożyczki, jest bardzo szeroki. Jest to finansowanie bieżących kosztów działalności mających na celu utrzymanie płynności finansowej przedsiębiorstwa. Przedsiębiorca może sfinansować wynagrodzenia, bieżące zobowiązania handlowe, czynsz za najem, zobowiązania publicznoprawne i, co istotne, zobowiązania, które już są zapadłe, czyli te, które są już zaległe. Bank Gospodarstwa Krajowego w ramach wdrażania tych instrumentów finansowych, w ramach wdrażania tych dużych umów, również myśli o tym, co jest istotne dla przedsiębiorców. Rozpatruje indywidualne wnioski klientów o na przykład wydłużenie okresu na uruchomienie pożyczki, czy rozliczenie wydatkowania środków uzyskanych z pożyczki, czyli pochyla się nad każdym indywidualnym przypadkiem poszczególnych przedsiębiorców.
Jako bank mający prawie 100 lat historii i 30 lat wspierania nieprzerwanego rozwoju Polski po 1989 roku, koncentrowaliśmy się przede wszystkim na pożyczkach o charakterze inwestycyjnym. W momencie wybuchu pandemii koronawirusa potrzeby były zupełnie inne. Podtrzymanie płynności przedsiębiorców, którzy zostali odcięci od źródeł przychodu. Odpowiedzią na to jest pożyczka płynnościowa.
Którą Bank Gospodarstwa Krajowego dzięki środkom z Unii Europejskiej wdraża we współpracy z instytucjami zewnętrznymi, instytucjami finansującymi w naszym imieniu i w imieniu naszych sponsorów te pożyczki.